Dobra, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry Lego Batman The Videogame na 100%. No i kontynuujmy historię. Zobaczymy, jaka tym razem misja przed nami będzie. Od razu nagrywam ten odcinek po poprzednim. Cóż, taka katastrofa to niezapomniane przeżycie, prawda? Gdzież to my jesteśmy? Ach tak, Galeria Sztuki w Gotham. Cóż wspaniałego, Scarecrow po prostu coś wspaniałego. Nie, nie, nie. Nie obrazy. Moja piękna, roześmiana twarz. He, he, he. No proszę, a więc nasi bohaterowie trafiają do galerii sztuki w ten oto dosyć niespodziewany sposób. Okej, być może trzeba tutaj to przepchnąć. Chyba właśnie tak to wygląda. Aj. Dobra. Aha. Okej. Dobra, już chyba czaję, o co chodzi. To znaczy, musimy to tak zrobić. Prawdopodobnie musimy przejść tutaj. O, aż się prosiło, żeby rozwalić to.
Dobra. Tutaj coś możemy sobie zrzucić. Ale jakoś bardzo eksplorować tej lokacji nie będę, bo też nie mam takiego celu tutaj. Proszę bardzo. Dobudowujemy resztę schodków. Proszę bardzo. Tylko że musimy chyba czegoś użyć tutaj. Zobaczymy jeszcze czego. Okej. A zaraz myślę, że dojdziemy do tego, co musimy tu zrobić. Bo tak. Okej, czyli chyba strach może jeszcze otwierać takie przejścia, jak się okazuje. Dobra. Idziemy dalej. Akurat łatwiej jest z Jokerem, bo on może jeszcze strzelać. Możemy sobie poniszczyć te dzieła sztuki, co dla Jokera też myślę nie byłoby czymś problematycznym. Dobra. Tutaj naładujemy sobie to. Proszę. Mamy dostępne dalsze przejście.
No i proszę, możemy iść dalej. Zobaczmy, co tutaj. Mamy jakąś kamerkę. Ale jest to... Aha. Okej. Zapuszcza to jakiś gaz. To no właśnie, tutaj też nie przejdziemy od razu dalej. Ciekawe, czy Scarecrow nie potrafi w takim gazie przechodzić, bo z tego co wiem, no to... Aha. Okej. Myślałem, że on ma jakąś maskę taką, która ochrania go. Przecież Scarecrow ma taki specjalny gaz, który... Gaz strachu tak zwany. Okej. Dobra, i co teraz? Jak przejdziemy dalej? Jeszcze mogę spróbować jako Joker przejść. A, Joker może. Okej. Bardziej sądziłem, że Scarecrow będzie mógł. Skoro sam używa jakiegoś gazu, no to musi mieć odporność na ten gaz. Odporność w sensie, że musi mieć jakąś maskę, która ochrania go. Okej. Możemy sobie dobudować resztę tej trasy. Proszę bardzo. Możemy sobie teraz już to przepchnąć. No i mamy wejście, z tego co widzę, dla stracha. Bo pewnie on będzie tutaj potrzebny do czegoś. Skoro mogliśmy tutaj otworzyć sobie przejście dla niego. Albo po prostu jest potrzebna dwójka postaci, żeby przejść dalej. A nie konkretnie strach ma wróble.
Aha, okej. Dobra, chyba musimy sobie podsunąć to gdzieś tutaj jak najbliżej. Okej. W ogóle się ześlizgujemy z tego. O. Jako Joker niekoniecznie. Znaczy jako Scarecrow niekoniecznie. Okej. I do tego był nam potrzebny właśnie strach na wróble. Teraz mamy już świeże powietrze tutaj. Z tej toksyny. I wydaje się, że ostatnia arena tutaj, jeśli chodzi o tą misję. A, jest to na czas. Okej. Dobra, udało się. I też dobrze, że jako Joker tutaj wchodzę, bo tutaj jest ta toksyna. Wiadomo, że jako Scarecrow byśmy nie dali rady tutaj być. No dobra, tutaj właśnie nic nie można w tym momencie wykombinować. A, trzeba było wszystkie obrazy tutaj <laughs> zniszczyć, okej. No dobra, to jeszcze raz. Ale teraz już właśnie wiemy, co robić, chociaż teraz to w sumie możemy przejść sobie tędy. Będzie szybciej. Proszę. <clears throat> Możemy kolejne urządzenie dla Jokera zbudować. Związane oczywiście z elektrycznością. Proszę bardzo. No. Jednak to jeszcze nie koniec.
Ok. I teraz możemy sobie w taki oto sposób przejść dalej. No, postacie, które mają takie dystansowe, są dużo bardziej użyteczne w trakcie walki, bo możemy na spokojnie <clears throat> strzelać do nich z odległości. Musimy do każdego z osobna podchodzić. Dobra. I teraz spróbujemy to uruchomić. Dobra, okej. Dobra. Te rzeczy akurat nie są jakieś istotne. Tutaj możemy coś dobudować. Proszę. Aha. No, czyli Joker tutaj nic nie zrobi. Okej. Właśnie z tym nie mogę nic zrobić. Jak na razie. Tutaj to też mi nic nie dało, <clears throat> że to zniszczyłem.
Teoretycznie możemy to dać, no ale to też nic tutaj mi nie da. W tym przypadku. Chyba. No zobaczymy. Może o to chodzi. A, okej. I to był sekrecik. No dobra. Nie wydaje mi się, że... Aha, możemy wejść tutaj, dobra. Okej, to się wyjaśniło. Dobra, no na razie zobaczmy tutaj. Aha. No nie chciałem oczywiście. A, możemy jeszcze tak operować. I dobra. Przejście otwarte. Dobra. No i możemy sobie otworzyć dalsze tutaj przejście. To już chyba koniec tej misji. Proszę bardzo. Poziom ukończony. Mamy Scarecrow tutaj jako kolejna postać. No, troszkę tutaj monet się udało zdobyć, jak najbardziej, ale jeszcze do statusu super złoczyńcy zabrakło. 60 tysięcy, no to całkiem sporo.
Tutaj jeden mini zestaw udało się zgarnąć, ale to oczywiście nie było zamierzone przeze mnie. Także cóż, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że podobał Wam się. No i zapraszam od razu na kolejne, bo zostały nam dwa odcinki, jeśli chodzi o misje te fabularne. No a później będziemy mieli grę swobodną. Jeszcze będziemy mieli na pewno takie bonusowe etapy. Chyba są dwa takie bonusowe z tego, co kojarzę. Więc zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie jeszcze raz i do usłyszenia na kolejnych materiałach z tej serii. Na razie.